A więc ciężko liska, jestem Kuki. No a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić warny i bany przy użyciu bota StartIT pięć. Znaczy, no po prostu StartIT, no tej nowej wersji, no wiecie, o co chodzi, nie? No i oczywiście przechodzimy na samym początku na stronę startit kropka fun, no a link do strony oczywiście będzie w opisie filmu. Tak samo jak przy opisie filmu jest przycisk subskrybuj, więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, to możecie zostawić. No a my już przejdźmy po prostu do poradnika. Tak więc na samym początku przechodzimy na stronę startit kropka fun, no i mamy tutaj moderację, no to musimy sobie ją włączyć i zapisać zmiany. Ok. No i mamy logi moderacyjne, no to jeżeli ktoś dostanie warna lub bana, no to się to wyświetli na kanale logi, no to u mnie są ustawione jako logi, nie? Możecie sobie tu ustawić inny kanał. Mamy ochronę członków, no to tu jest tak, że administrator może dać warna właścicielowi, nie? No ale na przykład możemy zablokować, że jeżeli ktoś ma daną rolę, na przykład pan szef albo cesarz, to ten członek nie może dostać warna albo bana. Mamy oczywiście komendę warn, no to najprostszą komendę, no i klikniemy sobie, no i mamy tutaj właśnie te wszystkie ustawienia. No i mamy tutaj oczywiście role, które mogą dawać, używać tej komendy. Mamy punkty ostrzeżeń, no to jeżeli ktoś dostanie warna, to dostaje ileś tam punktów ostrzeżeń. No to na przykład dajmy, że dostaje, no dobra, jeden punkt ostrzeżeń dostaje. No i tutaj możemy ustawić akcje automatyczne. No to gdy członek ma ileś tam punktów, właśnie tych karnych ostrzeżeń, no to jakieś są działania wobec niego podejmowane. No to na przykład ja ustawiłem, że jeżeli członek ma trzy takie punkty, to dostaje temp bana na czternaście dni, czyli czasowego bana na czternaście dni. Jeżeli ma dwa właśnie takie punkty, to dostaje wyciszenie na dwa dni. Możemy dodać karę pieniężną, jeżeli ktoś dostanie warna, no to na przykład dostaje ktoś dwieście, no i przy każdym punkcie ostrzeżeń dostaje dwieście. No i z warnów to by było na tyle. Mamy komendę clear warnings, no to tutaj na usuwanie warnów, ale to później jeszcze pokażę. Mamy komendę ban, no to tutaj możemy ustawić oczywiście, kto rolę może właśnie używać, no to tak przy każdym tutaj będzie, kto może tak używać. No i tutaj mamy, czy usuwa historię po banie danego członka, czyli czy usunąć jego ostatnie dwadzieścia cztery godziny wiadomości, czy siedem, to można ustawić. Mamy komendę unban, no to mm, proste. Mamy komendę mute, mute, no to tutaj mamy, że kto może używać tej komendy, no i oczywiście kara pieniężna dla, dla tego członka. Oczywiście kara pieniężna, jeżeli macie ekonomię z tego bota, link do niej oczywiście, znaczy odnośnik do niego macie oczywiście w y, prawym górnym rogu.
No i mamy oczywiście unmute, mamy kick, no i mod info, no to tutaj można ustawić i tutaj kto może używać tej roli. No i y, przejdźmy sobie na serwer Cesarstwo Mordek, no to link do serwera oczywiście macie w opisie filmu, dlatego ja Was zapraszam na y, serwer. No i możemy sobie wpisać na przykład ym, warn małpa zapaśnik i możemy na przykład wpisać y, bo tak. Y, no i mamy, że y, został nadany mu jeden punkt ostrzeżeń, bo tak. No i tutaj mamy powód, nie? Tutaj mamy powód, możecie wpisać powód. No i tutaj oczywiście nick. Mo- mamy oczywiście komendę y, clear warning i na przykład małpa zapaśnik. No i skasowano jedno ostrzeżenie właśnie z y, zapaśnika. Mamy komendę y, temp mute, no to dajmy na przykład małpa zapaśnik, na przykład dwanaście dni, no i powód poradnik. No i tutaj mamy powód poradnik, wyciszono nowego użytkownika na dwanaście dni. Możemy unmute małpa zapaśnik. No i tutaj już jest odciszony. Tak samo możemy przy komendzie y, temp ban, no to tak samo będzie, że temp ban małpa zapaśnik. No i tutaj na przykład dwanaście dni i tu jakiś powód. Y, tak samo możemy z kickiem zrobić. Y, po, na tym samym przykładzie to mniej więcej działa. No i właśnie mniej więcej to byłoby na tyle z tych opcji wszystkich. Dlatego ja Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie subika i łapeczkę w górę. No i siemanko!